Państwo Platona to jedna z najbardziej wpływowych książek w historii filozofii, której głównym tematem jest sprawiedliwość i organizacja idealnego społeczeństwa. Dialog toczy się wokół pytania, czym jest sprawiedliwość oraz jak wyglądałoby miasto-państwo oparte na idealnych zasadach. Sokrates, główny bohater, prowadzi filozoficzną dyskusję z innymi postaciami, analizując różne formy rządów i sugerując podział społeczeństwa na klasy rządzących, wojowników i pracujących. Jednym z najważniejszych wyzwań w książce jest pytanie, w jaki sposób rządzić, aby zapewnić obywatelom szczęście i sprawiedliwość, nie popadając w tyranię. Sokrates przedstawia również koncepcję filozofów królów, mędrców, którzy powinni stać na czele państwa, ponieważ tylko oni posiadają wiedzę, aby właściwie rządzić. Innym kluczowym aspektem jest koncepcja jaskini, która metaforycznie przedstawia, jak ludzie postrzegają rzeczywistość i jak można wyjść z błędnego przekonania o świecie. Warto sięgnąć po tę książkę, ponieważ stanowi fundament europejskiej myśli politycznej i filozoficznej, a jej rozważania na temat sprawiedliwości, władzy i moralności są nadal aktualne. Państwo stawia wyzwania intelektualne i zachęca do głębokich refleksji na temat natury ludzkiej oraz społecznej.